Witamy Państwa w nowym wydaniu Wiadomości Miejskich. W dzisiejszym odcinku powiemy m.in. o przebudowie nawierzchni ulicy Kochanowskiego, możliwości zakupu lokalu komunalnego przez najemców za 10% jego wartości, konkursie na najlepszą pracę dyplomową o Ełku, działaniach dotyczących profilaktyki uzależnień w 2016 roku. W sobotę 18 lutego 2017 roku odbyła się w Ełku kolejna edycja Runmageddonu, czyli ekstremalnego biegu z przeszkodami. Tym razem można było wziąć udział w zimowym rekrucie oraz zimowym klasiku. W obu biegach wzięło udział ponad 700 uczestników. W zimowym klasiku wzięło udział 343 uczestników, z czego bieg ukończyło 321. Na 12-kilometrowej trasie znalazło się 50 przeszkód o zróżnicowanym stopniu trudności. Zimowy rekrut nocny przyciągnął 331 śmiałków, z czego 308 ukończyło bieg. Na dystansie 6 km znalazło się ponad 30 bardzo wymagających przeszkód.
Super. Organizatorzy cały czas podnoszą poprzeczkę i dlatego tu biegam.
Powiedzcie parę słów do mikrofonu. Jak jest? Jak emocje w ogóle, skąd jesteś?
Rewelacyjne. Barczewo koło Olsztyna. Warto spróbować.
A ogólnie jest super, bardzo zróżnicowana trasa, górki, dołki, woda, wszystko jest zimno teraz aktualnie, bo po wodzie to nóg nie czuję troszeczkę.
A skąd jesteś?
Szczecin! Szczecin! Przyjechaliśmy razem do Szczecina.
Jak u ciebie? Jak trasa?
Zimno. Biegniemy!
Polecam sposób na spędzenie soboty. Na ścianie. Super jest trasa. Bałam się, że będzie strasznie zimno, ale na starcie oblałam się wiadrem. Znaczy nie ja, oblali mnie. Polecam.
Super, dzięki pomocy tych ludzi daję radę.
Trasa zawodów została zbudowana w ciągu 7 dni przez 50 pracowników. Jeden z uczestników, Rafał Kawulak, przebiegł 12-kilometrową trasę Classic tyłem w czasie 4 godziny 21 minut 33 sekundy. Na starcie Runmageddonu stanęli uczestnicy z Polski, Anglii, Ukrainy i Białorusi. Kolejna edycja ełckiego Runmageddonu odbędzie się w dniach 24-25 czerwca 2017 roku. Do zawodów zgłosiło się już ponad 800 osób. Miasto planuje kolejną inwestycję drogową. Będzie to przebudowa nawierzchni jezdni ulicy Kochanowskiego na odcinku od ulicy Matejki do ulicy Emilii Plater w Ełku.
Rozstrzygnęliśmy już przetarg i podpisałem umowę na przebudowę ulicy Kochanowskiego. W ubiegłym roku wykonaliśmy remont chodników i krawężników. W tym roku wykonamy prawie 700 metrów nowej nawierzchni asfaltowej w ulicy Kochanowskiego. Wykonamy też częściowo kanalizację deszczową. Te działania przeprowadzimy w pierwszej połowie tego roku, a ten przebudowywany odcinek to prawie 700 metrów. Pracę planujemy zakończyć do czerwca tego roku.
Zakres prac będzie obejmował m.in. roboty rozbiórkowe i brukarskie, budowę odcinka kanalizacji deszczowej, Wykonanie nawierzchni jezdni z betonu asfaltowego oraz wykonanie oznakowania poziomego.
No bardzo dobrze, bo już czas najwyższy, ja tutaj mieszkam akurat na Kochanowskiego, codziennie tą drogą jeżdżę, to już przydałoby się tą nawierzchnię wymienić, tym bardziej, że w tamtym roku chodniki ładnie zostały zrobione. Bardzo ładnie to się zgra razem, jak będzie wymieniona nowa nawierzchnia, będzie o wiele lepiej się jeździć.
Miasto Ełk prowadzi sprzedaż lokali mieszkalnych na preferencyjnych warunkach finansowych w ramach ustawowego pierwszeństwa na rzecz najemców. Zgodnie z obowiązującą uchwałą Rady Miasta Ełku istnieje możliwość wykupu lokalu mieszkalnego z 90% bonifikatą.
Najemca, który ma zawartą umowę na czas nieokreślony, umowę najmu lokalu mieszkalnego, nie ma zadłużeń wobec miasta z tytułu czynszu i opłat bieżących, może wystąpić do nas z wnioskiem o wykup takiego lokalu na własność. Warunkiem koniecznym do wykupu tego lokalu jest to, żeby lokal był samodzielnym lokalem mieszkalnym. Pokoje i kuchnia muszą być ograniczone ścianami, nie mogą być przejścia przez wspólne korytarze. Po przeprowadzeniu procedury, wyszacowaniu wartości tego lokalu, faktyczną kwotą, którą wpłaca, jest 10% wartości. Najemca, kiedy staje się właścicielem lokalu mieszkalnego, staje się też członkiem wspólnoty mieszkaniowej i wówczas ma prawo decydować, co będzie się działo w jego budynku, w budynku, w którym mieszka, kiedy będą robione remonty, co będzie remontowane, w jakiej kolejności.
Cena sprzedaży lokalu mieszkalnego może być rozłożona na raty roczne na okres 5 lat przy oprocentowaniu równym dwukrotności odsetek ustawowych w skali roku. Ogółem w 2016 roku sprzedanych zostało na rzecz najemców 73 lokale mieszkalne, z tego 14 lokali, których najemcy wystąpili o wykup mieszkań w 2015 roku. Najemcy zainteresowani wykupem lokalu mieszkalnego mogą składać wnioski w sekretariacie Urzędu Miasta Ełku, ulica Piłsudskiego 4, pokój 114. Dodatkowe informacje dostępne są pod numerem telefonu 87 732 61 35. Zapraszamy studentów do wzięcia udziału w konkursie na najlepszą pracę dyplomową o tematyce związanej z miastem Ełk. Pula nagród wynosi 15 tysięcy złotych. Konkurs skierowany jest do absolwentów studiów magisterskich, inżynierskich, licencjackich, doktoranckich oraz słuchaczy studiów podyplomowych, piszących swoje prace na temat Ełku w obszarze np. turystyki i rekreacji, polityki społecznej, administracji publicznej czy rozwoju przedsiębiorczości.
Jest to już jubileuszowa 10. edycja tego konkursu. Na konkurs wpłynęło już, myślę, że grubo ponad 100 prac. Były tutaj prace związane zarówno z rozwojem, z utrzymaniem zarządzania w administracji publicznej, z administracją publiczną, czy z turystyką, z rekreacją, z polityką społeczną. To wszystko, co dotyczy miasta Ełku i są to prace, z których nasze miasto korzysta.
Pokazując również, że te pomysły na rozwój naszego miasta, ale również na to, w jaki sposób ono się rozwijało lub też zamierza się rozwijać, są brane pod uwagę i myślę, że również w tej edycji czekamy na tego typu prace.
Pracę należy składać do 15 października 2017 roku w sekretariacie Urzędu Miasta Ełku. Szczegółowych informacji udziela Wydział Promocji Sportu i Kultury Urzędu Miasta Ełku, telefon 87 732 641 98. Więcej informacji na www.elk.pl. A teraz czas na podsumowanie działań na terenie miasta dotyczących profilaktyki uzależnień w roku 2016. Z terapii, konsultacji, szkoleń, warsztatów, porad i pomocy miejskich instytucji oraz organizacji pozarządowych w roku 2016 skorzystało łącznie 4625 osób.
Rok 2016 to rok pełen działań, jakie miasto proponowało osobom potrzebującym pomocy w tym zakresie. Miasto przeznaczyło w swoim budżecie ponad 900 tysięcy złotych. Warto zauważyć, że ta pomoc to jest nie tylko taka pomoc, która odbywa się w instytucjach, ale to jest pomoc, z którą wychodzimy również do szkół. Mam tutaj na myśli różnego rodzaju spektakle edukacyjne, pogadanki profilaktyczne, więc staramy się również docierać do tych osób, które potencjalnie mogą być zagrożone tymi właśnie nałogami. Oczywiście gro tej pomocy koncentruje się na tych osobach, które tej pomocy potrzebują. To są terapie indywidualne, terapie grupowe, to są również możliwości leczenia się w ośrodkach zamkniętych, jeżeli chodzi o alkohol. To są również działania, które kierujemy do naszych mieszkańców za pomocą naszych streetworkerów. Program streetworkingu w Ełku rozwija się i w 2016 roku ponad 60 młodych ludzi zagrożonych alkoholizmem, zagrożonych narkotykami było wziętych pod opiekę poprzez naszych streetworkerów. Staramy się, aby tych działań profilaktycznych było coraz więcej. Również temu służą działania związane z takim programem Mały Sport na Wielkich Osiedlach. Jest to działanie, które ma na celu docieranie z infrastrukturą sportową do naszych mieszkańców i odciąganie poprzez to młodych ludzi szczególnie od tych zgubnych nawyków.
Przekaż 1% swojego podatku i wspomóż tym samym Ełckie Organizacje Pożytku Publicznego. Kampania samorządu miasta 1% z pożytkiem dla Ełku ma na celu dodatkowe wsparcie lokalnie działających organizacji pożytku publicznego. W ramach tej akcji mieszkańcy oraz osoby prowadzące działalność gospodarczą mogą przekazać część swojego podatku dochodowego wybranym organizacjom.
W Ełku mamy takich 14 organizacji, które prowadzą działania od pomocy społecznej po sport, kulturę, od prowadzenia świetlic po zajęcia pozalekcyjne, wycieczki, opiekę nad seniorami. Także jest to bardzo szeroki zakres. Na stronie miejskiej jest konkretna informacja na ten temat szczegółowa, jakie to organizacje. 1% mogą oddać, przypominam, osoby fizyczne, które się rozliczają z podatku.
Osoby, które prowadzą działalność gospodarczą i rozliczają się ryczałtowo i mają stawkę 19%. Też mogą być emeryci. To jest ten 1%, który brzmi niewinnie, a w przypadku niektórych organizacji to jest bardzo znaczący budżet w ich działalności. Także serdecznie zachęcamy jako samorząd do wspierania ełckich organizacji pożytku publicznego.
Aby przekazać swój 1% w zeznaniu podatkowym, należy wpisać numer KRS jednej wybranej ełckiej organizacji pożytku publicznego. Termin składania zeznań podatkowych za rok 2016 mija 2 maja 2017 roku. 8 marca obchodzimy Dzień Kobiet. Z tej okazji wszystkim paniom życzymy wszystkiego najlepszego.
Drogie panie, to dzięki wam świat jest lepszy, dlatego życzę wam tego, by każdy dzień był szczególnie wyjątkowy, byście znajdowały czas na przyjemności, chwilę wytchnienia, relaksu, na to, by filiżanka aromatycznej kawy przynosiła wam wiele pozytywnej energii. Bądźcie zdrowe, radosne, inspirujcie nas, mężczyzn, do dobrych działań. Z okazji Święta Kobiet życzę wszystkiego dobrego.
Najszczersze życzenia od wszystkich mężczyzn. No i oczywiście byłem w szpitalu. Wszystkim pielęgniarkom wszystkiego najlepszego i 100 lat.
Kochane Ełczanki, wszystkim paniom życzę żadnych kłopotów w ciągu całego roku.
Życzę wszystkim kobietom wyrozumiałości, miłości, spokoju w dniu codziennym i w zawodowym. No, niech im szczęści się.
No, wszystkiego najlepszego życzę kobietom z Ełku, żeby życie dla nich było przynajmniej znośne, a w ogóle życzę szczęścia i dobrej przyszłości.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu Wiadomości Miejskich. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne odcinki.